Co się dzieje? Czemu nagle zgasł prąd?
Nie wiem właśnie.
Nie wiem, może awaria w elektrowni. Co do cholery. Dobra, cała rodzina, widzimy się w jaskini.
To powoli robi się straszny Bruce.
Wiem, ale damy radę. Jakoś. Nie bój się. Będzie dobrze.
Uwaga, uwaga! Mieszkańcy Gotham, nadchodzi dzień terroru i prawdziwej sprawiedliwości. Nie takiej, jaką daje wam Batman. Tu nawet Batman wam nie pomoże, czy jego pomocnicy. Ja wymierzam sprawiedliwość. Nikt mnie nie powstrzyma. Mówię ja, Bane, i dziś nadchodzi dzień terroru.
Dobra rodzina rycerzy Gotham, nadeszło zło, którego się nie spodziewaliśmy. Walczyliśmy z różnymi wrogami, więc musimy być gotowi na walkę z Bane'em. Wszyscy do swoich strojów, gadżetów i pojazdów. Ratujcie cywili. Niech chowają się w metrze. Walczcie z terrorystami i nie pozwólcie się zabić. Bane, nie rób tego! Będziesz żałował!
<laughs> Żałował czego? Ja tu wymierzam sprawiedliwość, nie ty!
Nie chciałem tego robić.
<laughs> Myślisz, że twoje zabawki i zwinąć mi coś zrobią? <laughs> Mylisz się! Przegrywasz tą rundę, Batmanie!
A gdzie ja jestem?
U mnie w mieszkaniu.
To ty mnie uratowałeś?
Tak.
Czemu?
Nie jesteś moim prawdziwym ojcem, ani kimś z rodziny, ale opiekowałeś się mną i dbałeś o mnie jako własnego syna. Nie mogłem pozwolić ci tak po prostu zginąć.
Dziękuję.
A teraz nie wstawaj i się nie ruszaj stąd.
Tak. Czemu?
Bane robi na ciebie obławę. Kto przyniesie cię, dostanie $1 000 000. Plus jakieś wysokie stanowisko w jego nowym rządzie, bo tamten obalił, a ty jesteś ciężko ranny i nie możesz tam iść.
A co z resztą?
Żyją. Ciągle się z nimi kontaktuję.
A Alfred?
Mówił, że się zabunkrował w jaskini i włączył w niej tryb ochronny, czyli wjazd garażowy jest zamknięty, a winda nie działa.
To dobrze. Ała, kurwa!
Mówiłem, nie ruszaj się.
Nie mogę tu tak siedzieć bezczynnie.
Właśnie, że możesz. Nie po to każdego z nas uczyłeś i szkoliłeś, byśmy byli najlepsi w chronieniu Gotham. Przy tym mamy pomóc innym.
Czyli?
Deadshota, Pingwina i jego mafii, Salvatora Maroniego, policja itp.
Nawet Deadshot? Nietypowe.
No bardzo.
Dobra, nie mogę pozwolić tak Bane'owi atakować Gotham. Proszę, zawieź mnie do jaskini i pozwól mi zrobić oraz wstrzyknąć moją wersję adrenaliny.
Nie mogę. Najwyżej przyniosę ci składniki i zrobisz ją tutaj.
Niech ci będzie.
Napisz mi listę, to ci przyniosę.
Od razu lepiej. Teraz mogę iść na Bane'a.
Nie sam. Idę z tobą.
Nie przekonam cię?
Oj nie.
To ubieraj tą maskę i chodź ze mną.